Wracając z Kołobrzegu, postanowiliśmy się zatrzymać na jedną noc w Warszawie, żeby spotkać się z przyjaciółmi, pogadać i coś wspólnie zjeść. I dzięki temu nagrałem dwa filmy z dwóch fajnych miejsc. Pierwsze z nich to Hamburger z Karaibów. Mają pierwszy lokal na Puławskiej, na Mokotowie, tam zaczynali zresztą z przyczepy, a my spotkaliśmy się w ich drugim lokalu na Burdzińskiego 5, na Pradze Północ, niedaleko zoo. Zaczęliśmy od przystawek Crazy Chicken Wings and Strips za 40 zł. Tutaj są skrzydełka grillowane, przepyszne, chrupiące stripsy z kurczaka, frytki i surówka. A to, co za chwilę wezmę do ręki, to są tak zwane szyszki. To jest taka odmiana chyba frytek, można powiedzieć. W środku nadziewane są jakby takim pire ziemniaczanym, 19 zł to kosztuje. Tutaj mamy Crazy Korean Chicken Wings za 38 zł, czyli pyszne skrzydełka w glazurze takiej na sposób koreański robione. Oczywiście frytki i surówka w cenie. A tutaj smash 49 zł, 2 razy 100 gramów przepysznej wołowiny, 4, poczwórny bekon, poczwórny cheddar, sos barbecue, majonez, ketchup. No przepyszny ten burger był, uwielbiam, uwielbiam smasze, które tutaj robią. Świetna bułka. Wygląda na taką jakąś dziwną, płaską, ale jest naprawdę świetna. Z tego, co mi zdradzili troszkę, to jest to ciasto parzone i w jakiś sposób chyba później chłodzone. Doskonale trzyma całość i naprawdę świetnie smakuje. A tutaj jest Big Kahuna Burger za 47 zł. 200 gramów wołowiny, grillowany ananas, podwójny cheddar i miodowy sos teriyaki oraz ketchup i sos czosnkowy. Naprawdę pyszny, bardzo soczysty burger. Ta bułka była ciemna, super to smakowało. A tu jest flap, 3 razy 200 gramów wołowiny, 5 razy bekon, krążki cebulowe, więc zawał serca murowany. Tego już nie jadłem, to chłopaki sobie wzięli na spółkę na dwóch, a mnie dobili jeszcze szejkiem za chyba 19,99. Nie będę ukrywał, że Hamburger z Karaibów odwiedzam od lat, bo uważam, że ich burgery to jest ścisły polski top. I zawsze jak jestem w Warszawie, staram się chociaż na chwilę podejść i chociaż jednego burgera u nich zjeść. Więc polecam Wam serdecznie, jak lubicie dobre mięso, to naprawdę tutaj wyjdziecie zadowoleni. Świetny ogródek mają w podwórku. Polecam, Hamburger z Karaibów.